Hej, witajcie, dobry wieczór. Jest piątek, 18 marzec, godzina 21:24. Postanowiłem dograć jeszcze materiał dotyczący aplikacji Clipchamp, który pojawił się pierwsza część jakby, a może i nie część, materiał pierwszy pojawił się wczoraj na kanale Windows Wprost. A dzisiaj na spokojnie z perspektywy użytkownika domowego popatrzymy sobie, co tam można jeszcze w tym Clipchamp zrobić. No, w tym pierwszym materiale mówiłem, że tutaj mamy jakby gotowe podpowiedzi. Oczywiście jest to aplikacja w pełni przeglądarkowa. No więc działa na podobnych zasadach, tak jakby to było w przeglądarce, natomiast różnice są niewielkie. Akurat w Windowsie możemy sobie ze sklepu Microsoft instalować. Tutaj, jak widzimy, mamy też niektóre ustawienia, opcje takie uproszczone, które mamy również dostępne w przeglądarce. No i cóż, wybieramy szablon, tak, lub rozpoczynamy nagrywanie. Akurat teraz to wszystko nagrywam zupełnie innym oprogramowaniem, zupełnie innym programem. Dla ciekawskich jest to Active Presenter i on sobie tutaj nagrywa to, co chciałem pokazać, zrobić. I tak, tutaj mamy u góry upgrade, możemy sobie upgrade'ować do innej wersji jakby, bo to jest demówka, darmówka, bezpłatna, bezpłatny tak jakby starter. Tutaj po lewej stronie zestaw marki. To oczywiście już się tyczy opcji płatnych, szablony. No, startujemy tak, od domu się zaczyna wszystko tak. Możemy sobie łączyć konta Microsoft i Clipchamp, tak, dowiedzieć się więcej na ten temat. Nie będę akurat tego tutaj pokazywał w tym momencie. Tu mamy tworzenie filmu, czyli od razu dostajemy się do interfejsu bez jakby tych podpowiedzi, ułatwień wszelkich, lub tutaj klikamy, tak, możemy to samo uzyskać i tu, i tu w tym miejscu, tak. Ja może po prostu przejdę do interfejsu. Pamiętajcie, że jeżeli nie znacie na tyle angielskiego, żeby sobie poradzić nawet w prostych funkcjach, opcjach programu, no to oczywiście translator, tłumaczymy stronę, tak samo tłumaczymy to w aplikacji, jest to tylko taka forma izolacji, jak widzicie, nie? Ale wszystko jakby jest przeglądarkowe.
I tak, tutaj możemy dodać multimedia, czy to, spójrzmy, z komputera naszego możemy sobie przeciągać, bądź z innych usług, tak, bezpośrednio możemy sobie przerzucić z Google, Zoomy, Boxy i tak dalej, OneDrive. Z telefonu możemy również sobie dodać nasze wideo, zdjęcie, co by to nie było, tak. Ja tutaj może pokażę, pobrałem sobie taki green screen, tak, próbkę green screen. No i dodałem tę próbkę. Teraz mogę jeszcze sobie tak, zobaczmy, jakie mamy obrazy dostępne. Jak widzicie, to też ma znaczenie nasze połączenie internetowe. Natomiast bardzo spodobała mi się ta aplikacja. Tutaj mamy jakieś free, czyli wolne, tak, bezpłatne. Różnie to można tłumaczyć, odbierać. W każdym bądź razie istotny jest eksport w późniejszym czasie, tak. No i co, jakieś sobie dodamy tło może, coś tutaj dobiorę. No na przykład takie tło, tak, dodajemy. No i sobie zobaczymy tutaj teraz na naszym timeline'ie mamy tło. I jak widzicie, tutaj jest okno podglądu. Tu również możemy sobie, zobaczcie, wszystko ustawiać. Fajnie to działa, jest proste, intuicyjne. I tu jak sobie jesteśmy teraz, możemy przekształcić, czyli rozciągnąć, tak jakby przyciąć. Tu się akurat tak jest to translatowane, tłumaczone. Automatyczne dopasowanie to jest takie, natomiast o, możemy sobie to w ten sposób zrobić, obracać, zastosować nieprzeźroczystość i tak dalej, i tak dalej. Wrócimy teraz do moich medii. No i tu mamy ten pobrany green screen. Ja akurat to sobie tam pobrałem z YouTube. O tym w przyszłości też nagram materiał o pobieraniu. No i mamy jakiegoś tam człowieczka, tak. Aha, i tutaj ważna kwestia, nie robimy control i scroll myszki, tylko sobie tutaj przybliżamy, oddalamy, ponieważ nam się bardzo brzydko to zrobi, tak jak i w przeglądarce, tak, kosztem naszej jakości. Tutaj sobie wyrównamy. Fajnie się to obsługuje tutaj i tak dalej, jeśli chodzi o ścieżki, timeline. No i mamy przygotowany green screen i chcemy gościa teraz wtopić w to tło, no to musimy sobie tego pana zastosować. Klikamy w filtrach, tu jest, odszukujemy green screen, zielony ekran.
Nie pamiętam, czy to się przeciąga, czy dwa razy klika. A, przepraszam. Musimy być na tej ścieżce. O, nie możemy być na tej, tylko musimy na tej green screen, tak być. No i sobie zobaczmy ten zielony ekran. Od razu podgląd mamy, tak? No i to cała filozofia green screen. Teraz sobie to można zobaczyć, jak to wygląda.
It's time to stop!
No i co tutaj można jeszcze sobie dorzucić? Aha, to jest wszystko tutaj to, co dodałem. Może jakiś tekst dodać warto. No i dalej sobie szukamy to, co nas interesuje, odpowiedniego. No proszę, są napisy. Na przykład takie. Funky intro. No nie wiem, nie chcę was tu zanudzać zbyt długo. Ale może sobie zróbmy to. Równajmy. Pamiętajmy, że wszystko zależy, gdzie mamy ustawioną tą linię na osi czasu, tak? Tam nam będzie mniej więcej dodawał to, co sobie tu klikniemy. Lub możemy przeciągać bezpośrednio taką w ten sposób na ścieżkę. No i mamy tytuł. Teraz klikamy sobie na tytuł dwa razy tutaj. No i sobie zrobimy na przykład tytuł efekt green screen, tak? Zielonego ekranu. Ekranu. No i w ten sposób sobie możemy tutaj to dopasować, zmniejszyć, powiększyć. Dwa razy wystarczy kliknąć. Tutaj sobie możemy wybrać czcionkę. Beba, znam tą czcionkę. W ogóle sobie zobaczmy, jakie mamy te czcionki. No sporo tego jest, tak. No i mamy już tytuł, tak. I sobie możemy przejść na początek, podejrzeć. Ok, no ale jakby na przykład coś mi tu nie pasowało, możemy sobie, jak widzicie, wszystko jest intuicyjne i domyślne. Od razu jest, mamy kolor czcionki, kolor tych, nie wiem jak to nazwać, ramek. Zróbmy sobie jakiś inny kolorek. Możemy sobie kod wpisać koloru lub tutaj dobrać z palety kolorów kolory domyślne. Od razu mamy podglądzik, efekt zielonego ekranu. No, może być. Może jeszcze kolor czcionki bym zmienił.
No, nie jest to szczyt jakości i elegancji, ale tak to mniej więcej wygląda.
It's time to stop!
Jak widzicie, fajnie się w tym robi, prosto. Tu mamy praktycznie wszystko, co potrzebne w dzisiejszych czasach, tak? No jest to usługa, bez wątpienia, ale jeszcze tu taka ciekawostka dla Was. Bardzo fajnie to działa również na innych systemach operacyjnych. Czy to na Chromebooku na przykład, komputerach, czy Chrome tym, ojejku, bo zapominam, Chrome OS, system operacyjny, czy to na systemie operacyjnym typu Linux, Mac OS i tak dalej, tak? Nie ma to znaczenia, ale musimy spełnić warunki. Na przykład w Linuxie musimy posiadać albo Google przeglądarkę, albo Edge i fajnie to działa naprawdę. Sprawdzałem i stąd to wiem, tak? No cóż tutaj jeszcze możemy zrobić, tak? Popatrzmy sobie, może przytnijmy to sobie tutaj, ten materiał, tu, no mniej więcej to wszystko dociąga magnes, tak jakby na zasadzie magnesu. No i co, można tutaj na przykład dodać przejście jakieś, tak? Przejściami tutaj sobie sprawdzałem wcześniej, zależy, czy jest to obraz, czy jest to wideo, także trzeba sobie to posprawdzać, potestować, przyciemnić, rozjaśnić, wytrzeć, to zależy, tak, na co nanosimy te przejście. No ale sobie sprawdźmy, może atrament zamykać. No zobaczmy, jak to wyjdzie. O, i tu trzeba, nie zwalniając przycisku myszki, przenieść i puścić przycisk myszki, dodać przejście. No zobaczmy, jak to wyszło.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
No akurat to zrobiłem bez sensu, teraz stwierdziłem, no bo to nie będzie widoczne w tej formie. Ale okej. Klikamy prawym. Możemy to usunąć w ten sposób. No tak, bo to jest green screen, a nie jest to pełny obraz. Inaczej by się sprawy miały na pełnym obrazie. Natomiast można spróbować to zrobić. Zobaczmy jeszcze tak. Czy to tutaj coś nam rozwiąże problem. Zaraz sobie to wszystko zobaczymy, czy tak się da nanieść. Nie da się tego nanieść. No nie.
Zaznaczę i teraz spróbuję. Coś tu jest nie tak. Nie wiem. No, jak widzicie, nie mam wprawy, ale no spoko, nie da się, to się nie da. W takim razie może jeszcze zróbmy inaczej, to usunę tą część klawiszem delete i sobie na przykład zobaczmy jakieś filmy, co tu mamy. No to sobie na przykład wrzućmy. Zobaczymy, czy to tak będzie. I zobaczmy teraz przejście, jak będzie działać. Gdzie my mamy te przejścia tutaj? Czy tu już będzie inaczej? O właśnie, widzicie? Czyli robimy to na jednej ścieżce w ten sposób. No to kwestia wprawy opanowania. Koleś sobie tutaj. No co do tego jeszcze tutaj zanikanie. Określamy od razu ile sekund. 4 sekundy. Zanikanie, zanikanie, tylko nie wiem dlaczego to jest w ten sposób. Aha. To tu sobie zrobimy na 2 sekundy, czyli początek i koniec chyba to o to chodzi. Bo tutaj akurat nie wiem. I jeszcze zobaczę. Dobra, to nie powinno przeszkadzać. Zobaczymy, czy na końcu będzie. Nie, na końcu nie ma, czyli zanikanie, zanikanie ustawiłem. Nie no, trudno mi powiedzieć, czy to jest. Jest. Bo rzeczywiście ten koleś się przyciemnia, ale spróbujemy czas w takim razie jeszcze zmienić. Zanikanie, początek, koniec. W założeniu, że to jest początek, a tu koniec. No to zobaczymy tak. Co to zmieniło?
It's time to stop! It's time.
Aha, bo tu jeszcze to przejście doszło. Ja sobie to zobaczę tak na samego siebie. 8 sekund jest zanikania, czyli facet przez 8 sekund, no zanika rzeczywiście. No i jak widzicie, montaż jest przyjemny. Nie ma tu żadnych nie wiadomo jak trudnych rzeczy.
Myślę, że to jest kwestia kilku montaży, dosłownie niedługich materiałów filmowych, żeby opanować w pełni i naprawdę swobodnie korzystać i przyjemnie. Szukam jeszcze zestawu muzyki. Zobaczmy sobie, jaką mamy muzyczkę. Może jakiś, aha, tu mamy free, free, wolny. Jeden był przetłumaczony, jeden nie. Christmas to nie teraz. Dobra. Przerzućmy sobie tą muzyczkę. Też można od razu sobie zrobić na 2 sekundy, tu na 8 załóżmy tutaj głośność dźwięku, tam minimalnie.
It's time to stop!
No i to tyle, jeśli chodzi o zabawę tutaj na ścieżce, montażu. No, bardzo mi się podoba Clipchamp. Fajnie, że jest to w sumie w chmurze z pozycji przeglądarki. Tutaj eksport, no to wiadomo, no, musimy zapłacić w skali miesiąca albo roku. Natomiast 720p, jeżeli byśmy chcieli, tak, no to tu widzicie, mamy wszystko. 9 dolarów, no nie jest to wygórowany koszt. Natomiast miesięcznie 20 dolarów, no 19 dolarów w planie comiesięcznym, gdybyśmy chcieli. Tak, do dyspozycji na chwilę obecną mamy tylko 480p. O, widzicie, wystarczy kliknąć, to już wszystko się eksportuje. No ale niestety w tym 480p w wersji bezpłatnej, no ale nie o to w tym wszystkim chodzi, tak? Możemy sobie w prosty sposób przeliczyć, przekalkulować, co nam się opłaca, jaki materiał, jeżeli do jakichś mediów wrzucamy społecznościowych i tak dalej. No, dodatkowo możemy zapisać lub udostępnić film, tak, przesłać do YouTube. W sumie jeszcze nie klikałem nigdy tego, sprawdźmy, jak to wygląda. Aha, czyli trzeba się połączyć z YouTube, no i wiadomo, poprzez konto i inne tam jakby portale. Eksportuj. No wszystko widzicie prosto. Aha, czyli nie możemy teraz kontynuować edycji, dopóki nam nie wyeksportuje. Bo można anulować eksport, czyli no prosto, działamy w jedną stronę konkretnie. Troszkę to tam trwa mimo tego 480p, ale to w moim przypadku jeszcze w tle działa Active Presenter. Zobaczmy zasoby, jak to się przedstawia.
No nie, nie jest tutaj nieobciążony, jest jakoś szczególnie komputer. No i tak to mniej więcej wygląda. No i co, chyba to tyle. No już kontynuować nie będę tej edycji, chciałem wam to pokazać. Eksportu możemy sobie pobierać, opanować i wybrać, co chcemy tam sobie kupić. Tu mamy naprawdę fajne te efekty, szablony. No z szablonami to wiadomo jest tak, że wszystkie sobie kliknę, że nie możemy, musimy wybrać, tak, że możemy zastąpić to, co tu jest, lub tworzyć nowy film, tak, w ten sposób. No ale stracimy to, co sobie tworzymy, że tak powiem, no manualnie, nie z szablonu. Natomiast możemy sobie tutaj bardzo fajne rzeczy naprawdę robić, wykorzystując ten szablon, tak. Nie wiem jeszcze, szkoda, że tutaj nie ma takiej możliwości, żeby przewinąć to w ten sposób, ale aha, bo tu chodzi o tutaj co mamy w ten sposób. O, fajna opcja. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Aha, i możemy sobie działać dalej, tak? W ten sposób. W ten sposób. Co możemy z tym zrobić jeszcze? Filterek możemy na przykład sobie wrzucić jakiś. O, też ciekawie. <laughs> No to twarze tak średnio bym powiedział. A, to tutaj można nawet tej twarze. Wszystko możemy, zobaczcie, sobie ustawiać. Dopasowanie kolorów. <laughs> Bajka, no. Bajka w prostocie. Resetuj. A i tutaj jeszcze często jest tak, że tutaj trwa wczytywanie, to zależy. No.
Nieraz to takie są te opóźnienia czy ścinki, ale to absolutnie nie szkodzi, bo nawet w przypadku przerwania internetu zawsze się zalogować możemy ponownie. Jeszcze raz Wam to pokażę. O, zamykamy Clipchamp. No i możemy wrócić do tego, co robiliśmy, chyba że tu sobie to usuniemy po prostu, te projekty i kontynuować i nie ma to znaczenia, z jakiego urządzenia, że tak powiem, sobie to będziemy działać. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Hej, hej.